Hmm, chyba jeszcze lepszy jak Science Hotel ostatnim razem. O, całkiem przyjemnie. O, mamy nawet jakiś taras mamy swój.
Mamy nawet taras, ale nie mamy widoku na nic. <laughs> To później jak zrobię film, to zobaczysz. Ale, ale mamy taras nawet, także na, na spokojnie.
O,
Samochodzik jest w takim otwieranym garażu w tyle.
mamy taras. Parking zamykany.
Zamykany ten garaż jest. Nie mamy swoje miejsce.
Prawie garaż. To wszystko jest, także
Spojemy, wiesz, wszystko mamy. Możemy sobie herbatę zrobić i wszystko, nie?
nie ma lipy. Porządny mamy hotel.
Wino do wina i do otwieracza najróżniejsze, nie?
Łazienka.
Dobra.
Klucz od parkingu, od hotelu, od pokoju. Nasz uniwersalny klucz. Sezamie, otwórz się. O. Żeby inaczej.